Siemaneczko, ja jestem Lucek, zapraszam was na kolejny odcinek ze SnowRunner. Jedziemy odkrywać kamieniołom na Tajmirze. Kończymy, czy może, nie wiem, w sumie nie wiem, czy skończymy <laughs> dzisiaj, bo kurde idzie to wolno, trzeba przyznać. No, w stosunku do tych obszarów, które robiłem do tej pory, czyli tam Ontario, wiesz, Skandynawia. Ontario było zjawiskowo proste w stosunku do tego, co my tutaj mamy. Ale tak, jedziemy sobie do wieży i pomyślałem sobie, że... Bo tak, mam tutaj dwa pojazdy, można powiedzieć zwiadowcze. Ten jest, nie ma niezależnej wyciągarki, ale sprawniej sobie radzi na takich terenach kamienistych niż Burlak, do którego właśnie dojeżdżam. Ale Burlak ma dołączony radar. I tak sobie pomyślałem, że te takie tereny, które mi zostaną, to będę dokańczał Burlakiem te skany. To pewnie będę mógł robić, wiesz, gdzieś tam z niskiego poziomu, nie? Bo do tych wież obserwacyjnych zawsze trzeba gdzieś tam wyżej podjechać. I właśnie te podjazdy będę sobie realizował z X-em, który radzi sobie z tym chyba całkiem nieźle. Tu mamy taką ukrytą drogę i pojedziemy sobie prawdopodobnie nią do wieży obserwacyjnej numer 2 na kamieniołomie. I ruszamy. Więc tak, tutaj sobie możemy przejechać przez tory. Co ciekawe, właśnie przy tych torach jest kolejny wjazd. I my chyba z tego tunelu jakoś wyjeżdżamy, tam gdzie pociągi wyjeżdżają, nie wiem. O kurde. Mamy tutaj tylko 150 litrów w zbiorniku w tym samochodzie, ale mamy jeszcze oczywiście ogromny <laughs> zbiornik na plecach i dodatkowe kanistry na dachu. Czego nie mamy, to chyba części naprawczych. Nie widziałem, żeby tutaj były. Natomiast dużo części naprawczych ma Burlak, bo on ma nie tylko te, które są na dachu, ale także w środku ma taką dodatkową skrzynię z częściami naprawczymi, więc on jest naprawdę dobrym pojazdem zwiadowczym, jeśli chodzi o przetrwanie, niezbyt dobrym, jeśli chodzi o wywracanie, więc na razie pojedziemy sobie tym tutaj w góry. Tak naprawdę nie ma to znaczenia, jakim rodzajem, jakim typem pojazdu my sobie pojedziemy, ale fajnie tu jest. Taki typowy las. Można powiedzieć, że polski. Ja się tutaj bardzo polsko czuję. To właśnie takie moje okolice domowe były z domu rodzinnego. No dobra, i mamy kolejną wieżę obserwacyjną, bez żadnego problemu. Myślę, że Burlak miałby tam trochę więcej roboty na bokach. Bardzo ładnie. Dobra, mamy zrobione. Odkryto lokalizację modyfikacji. Tak. To jest to, co chcę. O, i tutaj właśnie myślę, że lepiej spisze się Burlak od Zixa, bo ma większe koła, więc tam możemy się nim wdupczyć bez problemu. <laughs> A teraz pojedziemy sobie na wieżę obserwacyjną numer 3.
Tutaj mamy jakąś przyczepę, próbka ropy. No i tyle. Dobra, no to grzejemy dalej. To są jeszcze te stare mapki, na których jeśli odblokowaliśmy sobie wieże obserwacyjne, to było bardzo dużo widać. Na nowszych mapkach czasami tych wież obserwacyjnych już nie ma i trzeba się mocno posiłkować z tym radarem. Dobra, zjeżdżamy. Powiem ci, że mały ten obszar jest kamieniołomu. Spodziewałem się czegoś większego, ale z drugiej strony jest też ciekawie. Nie tylko więcej będziemy musieli sobie doczytywać po prostu gry, jak będziemy przechodzić między jednymi miejscami a drugimi. O, ale czadersko tu jest, wow. Dobra. I mamy 400 metrów do kolejnej wieży obserwacyjnej. Pytanie, czy dobrą drogą jadę? Ale klimat jest zajebisty tutaj, kurde. Strasznie mi się podoba. O, tutaj burdak by się na pewno rozdupczył. Tak się zastanawiam, czemu nie wziąłem czegoś w rodzaju Loadstera. Z częściami naprawczymi tutaj, nie? Loadster by tu rozdupczył. <laughs> Jest taki szybki. Kiedyś nim wyciągałem samochód, taką dużą ciężarówkę. Wyciągałem pod górę po kamieniach i dał radę. I to robiłem właśnie podczas zwiadu. Myślałem, a zrobię sobie zadanie. I zrobiłem. Niesamowity pojazd, naprawdę. I niepozorny, bo wygląda tak jak taki typowy zwiadowczy samochód, a się okazuje, że potrafi to i owo. Tu trochę błotka. Tu widzimy, że jakaś baza jest. Kolejna. Ale muszę... Jakiś tartak chyba, tak? Muszę zobaczyć, gdzie my tu mamy zajechać. Uuu. Jakieś drzewa. Coś czuję, że tu będzie trzeba uderzyć. Tu albo tu. Do tej wieży obserwacyjnej, kurde. No nie wiem. Spróbuję tu uderzyć. Pewnie ciekawie się to ogląda dla osób, które już znają te okolice na pamięć i zrobiły tutaj dużo transportów. Nie, że gościu jedzie sobie gdzieś tam i wiesz, dla niego to jest coś zupełnie nowego. No tak jest. Okej. Uuu, ale zajebiście tu jest. Znaczy tak pięknie, urodziwo, ale raczej nie chciałbym tutaj super ciężką naczepą śmigać. Takie pojedyncze ładunki, czy tam podwójne, to spoko, ale tak żeby <laughs> coś tutaj większego, z czymś większym jechać. Uuu, mogłoby być ciężko.
Dobra, zaznaczymy sobie. O! Ty, trafiłem! Ale czad! Teraz wyjdzie, że kurde gdzieś... Nie wspomagam się maprunnerem. Wszystko robię na czuja, bo powiem wam, wyczekiwałem grubo tą mapkę. Naprawdę. I bardzo na nią czekałem, więc jaram się jak dziecko trochę. A to chyba o to chodzi, nie? Żeby mieć jednak w sobie trochę dziecka. Zdradzę wam sekret. Nikt na świecie nie czuje się stary. Wszyscy myślą, że są młodzi. Wiadomo, że tam może gorzej się czują czy coś, nie? Ale tak każdy tak na umyśle myśli, że jednak ma te 25 lat, czy tam 30, nie? Nawet jak jest super stary. Dobra. I zobaczmy. Yeah, piękny widok. Ale mi się podoba. Okej. Ja czuję na 1000% tu będzie modyfikacja jakaś. To jest zbyt odległy teren, żeby tam nic nie było. Ale wypadało... O, tu jest modyfikacja, patrz. I znowu na takich bagnach. Okej, i tak tutaj przyjadę burlakiem, więc jadę do następnej wieży, ale tą modyfikację powinienem móc zgarnąć z X-em. Więc zajedziemy sobie. Zobaczmy punkt tartaczny, więc mamy tutaj to, tu już... O! A tu jest przecież cysterna, czemu nie jest zaznaczona? Mam wrażenie, że tu damy radę przejechać. Wy też, nie? Tak. Jakieś ładne wybrzeże. Tu na bank coś. Ja jestem tego pewny. Mówię wam, nie wspomagam się maprunerem, ale czuję, że na 100% coś tam jest. Okej, drzewa są gęste. Trzeba znaleźć dobry approach point. <laughs> O kuźwa, no powiem ci. Jest ryzyko, jest nagroda. Bo ciężarówka jest niewielka, prawda? Więc... Ua. Ua. No powiem ci, kurde. <laughs> Gdzieś tutaj. Na mapie oczywiście widać, że to jest taki super gęsty las, nie? Ale niekoniecznie taki musi właśnie być. To jest niełamiące się drzewo, okej. Kurde, bo jak zablokuję tu pojazd, to będzie trochę słabo, powiem ci. No patrz, ten checkpoint już tam jest. Dawaj, przyciśnij się. Okej, okej. Dobra.
<laughs> Zajebiście. O to właśnie chodzi. Jedziemy. Zobaczcie, ile czasu zaoszczędziłem, tak? Musiałbym tu wrócić, tu dookoła, cyk. A tu proszę. O to właśnie chodzi. <laughs> Jedziemy dalej. O, zobaczcie, jakie tutaj niespodzianki są. Mamy snorkel? Mamy, okej. Nie ma źle. Dawaj blokadkę. Kiepściutko. No, trochę to trwało. Nie ma źle. Jakoś wyjechał. Chyba jakby miał te wąskie opony, to byłoby ciężko, nie? Jednak te szerokie na błocie to są szerokie na błocie. Są do tej ciężarówki nowe takie oponki z tego dodatku. O, patrz, jak blisko modyfikacja jest. To jest jakaś podpucha. Lepiej nie wjeżdżać tam za głęboko, nie? Tak, tylko żeby odebrać. Dostosowanie standardowe. Uuu, specjalistyczne zawieszenie doskonale sprawdza się w trudnym terenie i na płaskich drogach wiejskich. <laughs> Nie wiem, które ciężarówki akurat coś takiego mają. A tam można było chyba sprawdzić listę ciężarówek. W sumie, dobra, nieważne. Jedziemy dalej. I tak, dojeżdżamy do... Ty, idę jak burza z tymi wieżami, prawda? Musielibyśmy chyba przejechać przez te bagna jakoś tu boczkiem. Dostać się tu, potem gdzieś tutaj i potem do wieży, nie? Aha. Dobra. Uuu. No mamy snorkel, ale kurde. Ja bym tu wymijkę zrobił. Pojedźmy sobie normalnie tą autostradą piękną, rosyjską i pojedźmy tam dookoła, bo wydaje mi się, że stracę mniej czasu niż jadąc przez te bagna. Mam za małe koła, żeby się tam pchać.
No nie wygląda to dobrze. <laughs> Delikatnie mówiąc. Ale jedzie się póki co całkiem zgrabnie. Myślę, że jakbym pojechał faktycznie tymi bagnami tutaj. No nie chcę ryzykować tą ciężarówką. Jakbym miał jakąś większą, może nawet tym burlakiem bym spróbował. Wiesz, duże koła, powinien sobie poradzić, nie? Ale ten mógłby się nawet po dach zatopić. Nie znam tego bagna, więc przejechałem sobie taki, chyba poszło całkiem szybko. Zwłaszcza jak mieliście przyspieszenie, nie? <laughs> Okej, i tu mamy jakąś znowu piękną drogę. Zaczął padać deszcz. I mamy chyba wieżę. Tak, super. Niewielki ten teren, trzeba przyznać. Nie musimy tam wjeżdżać, możemy sobie tutaj i skanujemy. No tutaj jakieś takie wybrzeże jest. Dużo bagnistych terenów oczywiście. Modyfikacje. Okej, to jest zadanie dla burlaka. Nie, czekaj, tu będzie bujać lewo, prawo. To nie jest zadanie dla burlaka. O! Wrak statku? I cysterna zwiadowcza. No ładnie. Tu na bank będzie jakaś modyfikacja. Musimy tu przejechać burlakiem w to miejsce i w to miejsce. Nie, żeby to dobrze tam zbadać. Ale tutaj myślę, że lepiej będzie śmignąć z X-em. Mimo wszystko. Piękne tereny. Ach. Jaram się. To już mamy 3 modyfikacje tu na kamieniołomie. Świetnie. Oby jak najwięcej. I teraz tak. Jedziemy sobie tu pod górę. O, uwaga na pniaki. Okej. Ale piękne lusterka ma, zobaczcie. Zix. I tam będziemy musieli, może sobie zaznaczę już teraz, bo prawdopodobnie będzie trzeba zjechać z tej strony, nie? Do tej modyfikacji. Tu sobie zaznaczę i będziemy mieli jeszcze dwie wieże do odkrycia, ale najpierw modyfikacja. Ona jest szalenie ważna dla mnie, po to tu przyjechałem, <laughs> kuźwa. A jeszcze chyba jakieś ciężarówki tu są do zdobycia, coś mi się tak wydaje, bo któreś tam mam do odblokowania właśnie na Tajmirze, na Amurze. No jest trochę tego do roboty, właśnie dlatego chcę się za to wziąć, bo no jest podjarka, kurde. Jest podjarka, tyle czasu człowiek czekał. Jak coś jest takie wyczekane, to potem lepiej smakuje, nie? Obojętnie co to jest. Okej, i za chwilę będziemy mieli gdzieś ten tutaj zjazd chyba, nie? O, właśnie to drzewo jest nie do rozwalenia. Tak wyglądało.
Mamy 70 metrów. Okej. Z tego, co widziałem w zadaniach, to będziemy mieli kolejną jazdę z młotem pneumatycznym. Nie, czekaj, tak? Z wibratorem sejsmicznym. O. Jest, już widzę. Ciekawe, czy ktoś próbował tam z dołu podjechać po tą część. Kurde, kto tu tak wjechał tym złomem? Ale dałoby się tam chyba, bo jest taki... No, jest chyba całkiem w porządku, ale z tej strony łatwiej, nie? Silnik! Okej, teraz zobaczę sobie listę pojazdów. Taiga! Voron i Taiga! Czekaj, są dwie różne Taigi? O, nawet nie wiedziałem. Ale Worony, tak! Worony miałem strasznie słabe. One nie miały silników, ale się jaram. Ale podjarkę mam teraz wciul. O, podjarkę mam wciul. Worony takie dobre były, kurde. Nawet na tych zwykłych silnikach i zwykłych częściach. I nawet miały te najgorsze autostradowe opony. I one sobie zawsze radziły. Dawały sobie świetnie radę. To są świetne ciężarówki. Dobra, moi drodzy, zostały nam dwie wieże do zbadania. I potem burlakiem jeszcze pojedziemy na skany. Na ten moment bardzo wam dziękuję, że byliście na tym odcinku i do zobaczenia na następnym. Trzymajcie się. Cześć.